Sytuacja była bardzo skomplikowana i to odzyskiwanie niepodległości to nie była jedna data, to był cały bardzo skomplikowany proces. I tutaj jesteśmy winni niski pokłon naszym poprzednikom, naszym przodkom, którzy potrafili się wznieść ponad osobiste podziały i działali ręka w rękę. Dodatkowo jeszcze ten wysiłek podjęło całe polskie społeczeństwo. W czasach P R L-owskich no zupełnie nie, tej daty nie wolno było przypominać, to się było wykreślone, absolutnie żadnych, żadnych sugestii tutaj, nikt nie mógł wywiesić flagi. Także do, te, do tej tradycji wróciliśmy dopiero po upadku komunizmu. No i myślę, że, że to jest wspaniała tradycja. Bardziej, że to, to nie jest tylko no, ukłon w stronę tradycji, to jest także współczesność. Moi drodzy Państwo, bycie krajem niepodległym naprawdę się opłaca. To jest, mamy w tym wspólny interes. Natomiast jeśli, jeśli mamy samodzielność, jeśli mamy podmiotowość, jesteśmy w stanie rządzić się sami i układać swoje sprawy tak, jak chcemy. Krótko mówiąc, to nie jest tylko tak, że to jest nasz obowiązek, że górnolotna potrzeba, ale także w takim wymiarze najbardziej podstawowym. Jak mówię, to się naprawdę patriotyzm i niepodległość naprawdę się opłacają.